Przy moim aucie kręcił się podejrzany typ. Stał w deszczu i mocno mnie wystraszył. Czy chciał uszkodzić mi samochód? Zasubskrybuj po więcej opowiadań. Panowie o nieciekawym wyglądzie, którzy pilnują samochodów w centrach większych miast, żądający paru groszy za fatygę, to istna plaga. Czasami są nieszkodliwi i na odmowę zapłacenia kilku złotych reagują bez agresji, szczególnie kiedy jeździ się takim skromnym autkiem jak moje. Ale całkiem niedawno mojemu znajomemu zdarzyła się niemiła przygoda. Ma on dość luksusowe auto. Zaparkował pod znanym hotelem i oczywiście natychmiast pojawił się tak zwany stacz. Popilnuje samochodu. Taki piękny. Szkoda, żeby coś mu się stało. Wymamrotał formułkę. Pan wie, takie to teraz najchętniej kradną. Mam alarm. Odparował znajomy i wyminął faceta, nie dając mu ani grosza. Kiedy wrócił po dwóch godzinach, jego samochód spokojnie stał sobie na miejscu. Wsiadł więc i pojechał po dziecko do szkoły. Po drodze jednak zauważył, że auto jakoś dziwnie się prowadzi i coś w nim wyraźnie stuka. Tknięty złym przeczuciem, nie namyślając się długo, skręcił do najbliższego warsztatu. Na szukanie autoryzowanego serwisu nie było czasu, trzeba było działać szybko. Mechanik trochę się zdziwił, gdy na podwórku pojawiło mu się takie lśniące cudo, ale wysłuchał mojego znajomego, po czym natychmiast sprawdził koła. Wszystkie cztery miały obluzowane śruby, a co to oznacza wiadomo. W każdej chwili koła mogły odpaść. Aż strach pomyśleć, jakie mogłyby być tego skutki, szczególnie podczas szybszej jazdy. Oczywiście winnego nie złapano, mimo że hotel, przed którym parkował, ma umieszczone kamery także na parkingu. Znajomy jednak nie miał wątpliwości, że to tamten facet odpłacił mu się za brak opłaty parkingowej i od tamtej pory na wszelki wypadek zawsze daje takim staczom z pięć złotych na piwo. Przestraszyłam się tego człowieka. Ja nie jestem taka bogata i nie daję. Tamtego dnia miałam spotkanie w centrum z klientem, które nie było mi na rękę, bo chciałam na weekend pojechać do rodziców. Skalkulowałam, że po pracy nie opłaca mi się wracać do domu po walizkę, więc bagażnik mojego autka miałam wyładowany po brzegi. Dojechałam do centrum, a tam jak na złość w szczycie dnia nie było ani jednego wolnego miejsca parkingowego. Krążyłam i krążyłam, byłam już spóźniona na spotkanie i coraz bardziej zdenerwowana. W końcu zdesperowana pojechałam na tyły jakiegoś biura i stanęłam na zakazie parkowania. Okolica była pusta, a podwórko niezbyt okazałe, w przeciwieństwie do odnowionej fasady. Liczyłam na to, że pies z kulawą nogą tam nie zajrzy i nie zobaczy mojego autka. Przynajmniej nie przez najbliższe pół godziny, bo sądziłam, że plus minus tyle zajmie mi podpisanie dokumentów. Jednak się pomyliłam.
Kiedy wróciłam biegiem do samochodu, już z daleka zobaczyłam, że ktoś się koło niego kręci. Podejrzany typ. W długim płaszczu, w strugach deszczu właśnie zaczęło padać, wyglądał na jakiegoś bezdomnego. Wystraszył mnie nie na żarty. Co robić? Uszkodzi mi samochód? Okradnie? Bałam się jak diabli podejść bliżej. Wtedy w uliczce obok zobaczyłam patrol Straży Miejskiej sprawdzający kwitki parkingowe. Nie miałam takiego, w dodatku stałam na zakazie. Niechęć do płacenia mandatu walczyła u mnie ze strachem przed mężczyzną. A ten upodobał sobie mój samochód, stojący na uboczu. W końcu strach mnie pokonał i podbiegłam do strażników, prosząc o interwencję. Porzucili sprawdzanie kwitków i poszli ze mną. Facet stał oparty o moje auto. Na nasz widok odkleił się od niego i zagadał. To pani samochód? Od dwudziestu minut go pilnuję. Tak, jasne. I ile mam teraz za to zapłacić? Przebiegło mi przez głowę ironiczne pytanie. Zostawiła pani otwarte drzwi, a w środku to. Powiedział i wskazał na tylne siedzenie, na którym leżała torba z laptopem. Jak widać, pozory mogą mylić. Na śmierć o niej zapomniałam, wysiadając z auta. Zwykle wożę ją w bagażniku, ale przecież był akurat zajęty przez walizkę. Miałam więc laptopa zabrać ze sobą na spotkanie, ale z pośpiechu tego nie zrobiłam. Ja bardzo panu dziękuję. Wymamrotałam wystraszona wizją utraty służbowego laptopa. Miałam tam zapisane dane wszystkich klientów. Było mi strasznie głupio, że zjawiłam się w asyście Straży Miejskiej. Ale facet chyba nie połapał się, że to na niego sprowadziłam te posiłki, tylko pomyślał, że przyszli ze mną z powodu nieprawidłowego parkowania. Panowie odpuszczą dziewczynie, swoje przeżyła, zwrócił się kurtuazyjnie do strażników, którzy niepewnie patrzyli to na niego, to na mnie, to znowu na zakaz zatrzymywania się, pod którym stało moje autko. No, tym razem będzie tylko pouczenie, ale temu panu należy się na piwo za pilnowanie auta w tym deszczu. Odezwał się w końcu jeden ze strażników. I chociaż stacz się wzbraniał, to dałam mu pieniądze. Zasłużył na naprawdę duże piwo za tę przysługę. Od tamtej pory zupełnie inaczej patrzę na takich gości. Wśród nich są także porządni ludzie. Zasubskrybuj po więcej opowiadań.